Zepsute zęby ma aż osiemdziesiąt pięć procent sześciolatków.
Myję zęby wystające z gęby.
Cukieraszki!
Ale dużo tej czekolady!
Jak masz na imię, chłopczyku? Jasio!
Aby wystąpiła próchnica, potrzebne są cztery równocześnie występujące.
Bardzo dobrze!
Są wielkimi łakomczuchami i bardzo lubią słodycze.
Karius! Baktus!
Nóg nie czuję!
I ponczusie!
O, Jasiu, Jasiu!
Nie udało się! Ty! Ta ropa daje kopa!
No co, wołamy więcej chłopaków?
Raz, dwa, trzy. I próbuję próchnicę zaprosić na chatę.
Kiedy ostatnio myłeś ząbki? Ho!
Przyszedł szczotka szu, szu, szu. Nie ma. I słodyczy nie ma tu. Nie ma.
Super smaczny! Super, hiper, ekstra!
A ja bym porozmawiał o wyższości cukru nad cukrem.
Zjedz cukierka! Zjedz cukierka!
Trzeba gdzieś się schować, ale gdzie? Niedobry dentysta wysprzątał zęby do czysta.